Piosenki, przepraszam, piosenki. Dziewczyna Wojtana przede wszystkim. Idzie na pierwszy ogień. Crazy Oliwka, robię melanż.
Oczy niebieskie jak ocean. Jolo tatu na mnie drugiej takiej nie ma. I dzisiaj bawmy się jak trzeba.
Wojtan, weź mi wytłumacz, co ty w niej widzisz, człowieku. <laughs> Nie no, to no offense, to po prostu mnie ciekawi, tak? Co cię urzekło.
Odlatuję dzisiaj, nie dzwoń, bo mam melanż. O, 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 o. Weź nie dzwoń do mnie dziś. O, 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 o. Chodź ze mną, poczuj beat. O, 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 o. Weź nie dzwoń do mnie dziś. O, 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 o. Bo robię melanż. Nie robię pauz, robię tylko ciągły progres. Idę do przodu, mam do zdobycia pieniądze. Tak dobrze słyszysz Crazy Oliwka na bombie. Nie oglądam się za siebie i już nie błądzę. O nie, nie, o nie, nie.
Na bombę się wjebała?
I nie
No, nie widzisz?
i już nie błądzę. O nie, nie, o nie, nie. I nie zatrzymasz mnie. Ja dzisiaj bawić się chcę, nie przejmować niczym się. Idę po swoje, a ty dalej gadaj, co tam chcesz, bo dobrze wiemy, że 5 minut moje teraz jest.
Czat się rozjebał? Już naprawiam.
Uuu, dawaj z nami, zróbmy tak, by zapamiętali. Uuu, płyń na fali, zrób z niczego coś, co się chwali.
Uuu.
Uuu, aura złego w tej grze nie ma przecież żadnych
Kurwa, ja tego nie słuchałem, randka odwołana. No właśnie, człowieku, nie wiem, co ty, kurwa, człowieku robisz.
reguł. Wiesz co swoje, jak nie wierzą w ciebie, to dalej idź w to i się nie przejmuj.
Człowieku, człowieku. <laughs> Poczekajcie, bo coś sobie uświadomiłem, nie? Ja wam wyślę na gang czarnego, jak wygląda mój POW, dobra? A to możemy słuchać dalej.
Bo robię melanż.
Czemu nie mogę wysłać?
Oczy niebieskie jak ocean. Jolo tatu na mnie drugiej takiej nie ma.
<laughs>
I dzisiaj bawmy się jak trzeba.
O, fajnie.
Odlatuję dzisiaj, nie dzwoń, bo mam melanż.
Ładne big dog.
O, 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 o. Weź nie dzwoń do mnie dziś. O, o.
Dobrze.
Fajne biurko, naprawdę. Powinieneś to pokazać widzom, tak szczerze.
Nie, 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 nie.
Ja myślę, że na luzie mógłbyś to pokazać.
Nie, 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 po prostu zapomniałem tego schować.
A jak się podobała ta muzyka, czy już zapomniałeś, czy wysłuchaliśmy?
Nie wiem, tak se. Friendz Goat! Wyszła piosenka Czajnika. Podobno Ulfik jest w klipie, bo to klip o koszykówce. A to nas mały Stephen Curry.
Tu miała być taka epicka przemowa, że przeszliśmy wiele, ale liczy się to, ile jeszcze przejdziemy. A najważniejsze jest to, że przejdziemy razem. Czy nie?
Każdy z nas to gramy w to aż do upadku. Rzut za trzy, gdy poda brat mój. Każdy z nas to skład na lata, nie na lato.
Odpalaj nam symulator. Głowa paruje mi od tych pomysłów, sam nie wiem, w co ja się zaraz pakuję. Twoich przyjaciół ja biorę w cudzysłów, moich przyjaciół zabiorę na Kubę. Pliki, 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 pliki wszędzie. MP4 albo JPEG. Tobie to by już buzował dekiel. Ja chcę robić tego jeszcze więcej.
Hi widzu, mam cute top, no i mam biżu. Low key swag stylu na zbyciu. Móc to chcieć, znaczy chcieć to móc.
Ludzie, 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 kochani, kurwa, co się
Ja chcę mieć codziennie tak w
Ja
dzieje?
życiu. Ja i moja familia, nie wymienię ich za milion.
pierdolę.
Nie robimy nic byle jak, robimy, żeby nam wyszło. O, cały dzień i całą noc.
Ona brzmi gorzej jak ja, kurwa.
Co, co?
Ona brzmi gorzej jak ja.
No, ale ty brzmisz, kurwa, pięknie, człowieku. Ale macie
Robimy,
Jonathan by miał mniej roboty, kurwa.
podobny tembr głosu.
żeby nam wyszło. O, cały dzień i całą noc. Bo
Każdy z nas to gramy w to aż do upadku. Rzut za trzy, gdy poda brat mój. Każdy z nas to skład na lata, nie na lato. Odpalaj nam symulator. Każdy z nas to gramy w to aż do upadku. Rzut za trzy, gdy poda brat mój. Każdy z nas to skład na lata,
Ja się nie wiem, gdzie ten Ulfik, kurwa, mówił, że jedzie tam specjalnie na klip, już kurwa połowa klipa jeszcze go nie było.
nie na
Śmiesznie, jakby go w ogóle nie było. <laughs> To by było
lato. Odpalaj nam
Tego kurwa nie będzie.
najlepsze.
symulator.
Jest, był!
Jest, ale ujęcie.
Nie.
Odpalaj nam symulator.
O kurwa, ty.
Wszedłem jak orzeł to dziób, dziś coś nie coś potrafię. Ja młody Leo Messi, sam bym ogarnął sprawę. Przybijam piątki z ziomem, wersy na dychę kładę. Każdy z nas daje radę, to wszystko zgodnie z prawem.
Żadnego wezwania do sądu, a mówię wam, że jestem goatem. Ja mówię, co sądzę, nieważne
No co, o czym oni śpiewają?
Kurwa, za linijka.
O czym oni śpiewają?
pieniądze,
Prawdziwy goat to się kurwa w celno-skarbowej spowiadał, kurwa. A nie kurwa wezwanie do
Dokładnie.
ubrania czy Porsche.
sądu, kurwa.
Się nie zastanawiam, ja tylko się staram, by było nam dobrze. A z nimi to proste.
Myślałem, że już nie wstanę, kiedy skończyłem na glebie. Szczęście chodzi ze mną w parze, ze mną zawsze numer 7. Ale goat, ale goat, ogarnął całe zło. O. Myślałem, że tego nie dźwignę, ale z nimi to byłoby dziwne.
Ludzie.
Każdy z nas to gramy w to aż
Kurwa, milion wyświetleń w dzień. No to to są gołty.
Skolim efekt.
Skolim efekt. Nie, no to chyba Skolim efekt nie jest aż taki. Dobra, wjeżdża to, co właśnie chciałem zobaczyć. Piwko nie można. Richie Going Crazy Young Osa T5Z Skumaj co premiera teledysku 2025. Ale najpierw musisz zrobić mi loda.
<laughs> On mnie rozpierdala, nie? No, powiem wam, refren, kurwa, na koncercie może czorać dobrze.
Fagata podbija, żeby nagrać Spoko, tylko najpierw musisz zrobić mi loda.
TikToka.
Mama mówiła tobie przestań rapować. Nagramy tylko wtedy, kiedy zaczniesz rymować. Brudne ręce, zimne noce, mało hajsu, dużo mocy. Chciałbyś zdjęcie, daj mi fotę.
Ja pierdolę, o co tu chodzi, kurwa?
Jestem głodny.
Wiesz, jak jest, ja uderzam teraz w main. Oni all the same, ten ich shit to copy wklej. Nie chcę być jak pies, tylko żeby szybko sprzedać. Oni zysk, ja sens, to ma samo się napędzać.
Nie no stary, tak szczerze, to ten rap w Polsce to wcale nie jest taki zły, serio.
Nie chłopie, ja mam inne zdanie. Czyszczę mainstream jak kreatury.
Nie no, on nigdy nie wychodzi z roli, nie mam co, ja nie wiem, co mam o tym myśleć, nie?
Wyczułem syf. Co?
Nic sobie nie zmienię, kurwa. Wykorzystam, co mi Bóg dał. Śmiali się, a muza buja. Teraz jestem z głową w chmurach.
Do re mi, fa sol la si, co? Do re mi, fa sol la si, co? Do re mi, fa sol la si, co? Do re mi, fa sol la si. Zmęczony korupcją i brakiem normalnej pracy, emigrowałem do Polski, by nie mieć życia na raty.
Nagle to wziąłem, przyjąłem to, tu jak dostałem po twarzy.
Zrobiłem z tego karierę, a to już ślepstwo w piasek.
Wbiłem bokiem na produkcję, żeby mieć hajs na Air Maxy. Nie mów mi o ciężkiej pracy, chuja wiesz o
Ja pierdolę, nie? Powiem wam, że no zadziwia mnie to, nie?
ciężkiej pracy, rąk nie miałeś nigdy brudnych, wszystko podane na tacy. Nie mów mi o ciężkiej pracy, chuja wiesz o ciężkiej pracy.
Co? Brudne ręce, zimne noce, mało hajsu, dużo mocy. Chciałbyś zdjęcie, daj mi fotę. Ciągle w drodze, jestem głodny. Do re mi, fa sol la si, co? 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 Skumaj, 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 co? Skumaj, skumaj.
Nie no, taf jak chuj, ja właśnie chciałem zobaczyć, to pierwsze ma bańkę.
Skąd ty jest? Piwko nie można.
Nie no, ja bym chciał, żeby on narodowy wyprzedał. Dla jaj.